Ej, wczoraj kupiłam nowy bundle za dwa tysiące pięćset robuxów. Widzieliście? Totalny sztos.
Pfy sztos? Serio? Wywaliłaś tyle hajsu, żeby wyglądać jak klon wszystkich innych fleksiar?
Ty się nie odzywaj, Amelka. Ty nawet nie masz połowy tego co ja. Twoje outfity wyglądają, jakby były z darmowych kodów z TikToka.
I co z tego? Przynajmniej nie muszę żebrać u chłopaków o robuxy, żeby się dowartościować.
Ej, ale ona faktycznie kiedyś prosiła.
Zamknij się, Krystian. Ty się nie odzywaj, bo zaraz wszystko odwrócę i będzie na ciebie.
Hach. A więc jednak prawda. Krystian ile razy cię prosiła? Codziennie? Co tydzień?
Nie chcę mówić, bo się obrazi.
Lepiej nic nie mów, bo ja też mam o tobie rzeczy, które mogę wyciągnąć.
O, czyli nie tylko fleksiara, ale jeszcze szantażystka. No proszę.
Amelka, zazdrościsz mi od zawsze. Ja mam styl, ja mam robuxy, ja mam znajomych. Ty masz co ten swój żałosny skin i wieczne narzekanie?
Przynajmniej ludzie się ze mną trzymają, bo mnie lubią, a nie dlatego, że kupuję im jakieś darmowe ciuchy za robuxy.
Dobra, ej, może trochę spokojniej.
Nie Krystian, nie broń jej. Ty i tak zawsze jesteś jej bankomatem.
Ty mi nie mów, kto tu jest kim. Przynajmniej Krystian ma na tyle rozumu, żeby być po mojej stronie, a nie siedzieć z tobą, wieczną hejterką.
Po twojej stronie? On cię ledwo toleruje, serio myślisz, że ktoś cię traktuje poważnie?
Zamilcz, bo jak ja zacznę mówić, co ludzie o tobie piszą za plecami, to...
Julka, nie zaczynaj.
No dawaj. Powiedz. Pokaż wszystkim, jaka naprawdę jesteś.